Yo, siemanko, ze strony Kacpereson 19, dzisiaj widzowie, kolejny dzisiaj widzowie powróciliśmy do Clown Killings w Robloxie. Dokładnie, widzowie, i dziś, jak sami widzicie, jestem w takiej fajnej kryjówce. Jak sami widzicie. Jesteśmy na mapie zimowej, Forgotten Blizzard, z czego co wiem. Już gram ogólnie, bo musiałem tam, jakby wam to powiedzieć. <laughs> No musiałem włączyć w ogóle ten, musiałem, no jak, dobra, normalnie wam, jak człowiek to powiem. Musiałem włączyć do aplikację z nagrywania i nie mogłem przez chwilę nagrywać, więc musiałem, bo miałem za dużo rzeczy na dysku, musiałem pousuwać jakieś te. O, clown przeszedł. No i teraz mogę nagrywać, tak? I trochę czasu mi to zajęło w ogóle. U, clown. Patrzcie, widzowie, ale ma. Ale to w ogóle moim zdaniem powinni totalnie usunąć, że można go spejtektować, bo no kiedyś tego nie było i wtedy to było lepsze, bo to jest bez sensu trochę, że my że wiedziemy, gdzie jest clown, widzimy, gdzie jest clown, mamy jego lokalizację, nie? No to jest, wiecie co, lepiej było, gdyby, ja chyba stąd pójdę, bo tutaj jest taka za oczywista chyba kryjówka, tak mi się wydaje. To jest bardzo oczywista. A on ma teama z nim jeszcze, nie no super. Lepiej być nie mogło, nie? Dobra. Akcję robimy, akcję życia. Czy w jaką, ej, w jaką to stronę się szło? Ja nie pamiętam takiej mojej kryjówki jednej. Dobra, idę parkour, parkour robimy. Dobra, przeszłem. O, tu było! Dobra, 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 dobra. Tu, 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 szybko, szybko, szybko. I pyk! I jesteśmy, widzowie. Ta kryjówka mi się, moim zdaniem jest lepsza. Oj, oj, ale go dźgnął. No to się grubo robi. Dobra, ma tutaj, biegnie, biegnie, biegnie. Biegnie za osobą, dawaj go. Dawaj go. Czemu jest niebieski ogień? O, spadł gdzieś. Super. No w ogóle... W ogóle widzowie... Jak... Czekaj. A nie, dobra. Możecie w ogóle ocenić, jaką kosę mam bardziej brać. Czy tą taką z tym, czy tą inną taką, o tym Baber legendarną, czy tą czerwoną taką. A co to, a ta... Te czerwone. Nie wiem, co to jest. Czy to jest bardzo to jest, nie wiem, czy to jest epicki, czy co to jest. Nie jestem w stanie stwierdzić. Bo to jest rzadki chyba, to jest rzadszy, bardzo rzadszy, rzadki, czy coś takiego. To jest chyba epicki, legendarny i ten. Nie wiem, co to jest. Chromantic. <laughs> Nie no, żartuję. Nie wiem, co to jest.
Dobra. Więc mamy przerwę 20-sekundową. W ogóle... Widzowie, kto pamięta, widzowie, starego klauna, daje łapeczkę w górę, nie? Bo widzowie, w ogóle te lobby jak dużo zmienili, nie? Te lobby w ogóle jest teraz zupełnie inne. Co było kiedyś. Te stare lobby było o wiele, o wiele, o wiele mniejsze niż te. A to jest takie duże. Ale dobra, za głosu. Mamy 2% szans, no pewnie klaunem nie będziemy. Ja wejdę na muzeum. Muzeum. Muzeum, tak. I co dostaniemy? Muzeum, tak. Dobra, mamy muzeum. Kto będzie klaunem? Filipuj. Filipuj 12. Dobra, no to jest te nowe muzeum. Ja nie znam za bardzo kryjówek na tym. Znam jedną. Jedną kryjówkę znam. W tamtym obrazie, ale to jest za łatwe, nie? Tak na serio. Znam jedną kryjówkę, która jest, widzowie, w tym miejscu. Jak ktoś nie wiedział, gdzie się schować w tym miejscu, to najlepiej patrzeć w obrazy. Bo to jest tyle obraz, że tutaj na pewno musiała być kryjówka. I patrzcie, jest tutaj i tu jest obraz. No w sumie to jest też trochę oczywiste, nie? Że tutaj jest, że w obrazie będzie kryjówka. Co to jest za głowa? Ja nie mogę, chłop wygrał, nie? Chłop wygrał wszystko. Co on za łeb ma? To sprawdźmy w ogóle jakieś za Robuxy. Czy są jakieś nowe Game Passy? No skiny na razie są tylko, nie? Szwy. Co to jest? Ej, no by jakiś debil mi tu weszedł. Dobra, niech siedzi. No tylko zgaś tą latarkę, bo to widać. Co? Czemu on? Czemu on? Aha, bo on go zabił. Ale czemu? Co jest? Chłop zabił klauna, ale jaja. Dobra, no to jednak zagramy jeszcze jedną rundę, bo tak mi się chce. Tutaj. No dużo się w tej grze zmieniło, nie? Ale nie wiem, co to jest w ogóle. Tego też chyba nie pamiętam. Tą pamiętam, tą nieśmiertelna królowa. Tą jeszcze pamiętam, ale tych dwóch tak nie przypominam sobie. Oni są nowi, bo tą pamiętam, ale to i nie. No ja mam... Jakich ja mam w ogóle? Ja mam... No ja mam cyborga, super. Dobra. Widzowie, zostałem uwięziony. Tutaj na pewno trzeba klauna z ten, bo ten klaun tylko... Co to jest? Ten klaun, no odwracam, ten klaun w ogóle tylko chodzi i zabija ludzi nożem. I myśli, że jest fajny.
Dobra. Głosowanie na mapę i jaskinię, widzowie, bo na jaskini są mega fajne, fajna rzecz, która na pewno ten, bo widziałem to. Bo jak wiecie, że na laboratorium jest ten Robux taki pieniężny, co daje 30 monet, to tak samo jest na jaskini. O, Fortnite's! Jest klaunem. Fortnite's. Dobra, ale teraz tak na serio to idziemy do tego miejsca, gdzie właśnie... No tylko tutaj są kolce. Nie no, serio? Naprawdę? Taki łatwy parkour i spadłem. To są chyba żart, tylko mam nadzieję, że tego nikt mi nie wziął, ty. Nikt nie wziął, dobra. I patrzcie, widzicie tutaj to, nie wiem, tego ptaczka, czy co to tam jest. Musicie w niego kliknąć i tutaj się to otwiera i macie takie... Ten jeden Robux daje 10. Jak weźmiecie te wszystkie, tak? To dostaniecie i mam... Ja miałem 270, a już mam 300 kasy, więc... No ja bym będę chciał sobie... Może ja sobie będę grał i sobie chyba sobie zbieram na legendarnego w sumie. Boski... Ojej, boski. No, na legendarnego zbieram. Dobra, wchodzę tutaj i mnie tutaj klaun nie znajdzie, bo jest za słaby. Klaun jest za słaby, nie znajdziesz mnie. Dobra. O, nie wyskoczysz niestety. Nie wyskoczysz. W ogóle tam w skale jest kryjówa, nie? Ciekawe, czy on o niej wie. On ma 8... Ma 8 wygranych, więc... Ej, tam jest typiara. On jej nie widzi. A, bo on pewnie jest pierwszy raz klaunem i on sobie teraz takie myśli, what? Ja nie mogę. A. On jej nawet nie zauważył, nie? No to jest... Dobra, wiecie co, widzowie, bo ja... Żeby się coś działo, to ja się z tym klaunem pobawię. Bez sensu trochę siedzieć w kryjówce i nic nie robić. Więc tylko gdzie on jest teraz? A, no ta, na respie. Gdzie on może być indziej? Ej, tutaj, o. Siema, clown. O nie, on mnie goni! On mnie goni! Ta i mnie zgubił. On mnie goni, pomocy! Pomocy! Cio. Nie widział mnie. Nie widział mnie, patrz, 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 patrz. Ale... Kurczę, ma tego double, double jumpa. Ej, on nie wie o tym, że tam jest przy ścianie skała. I on nie wie, że tu przejść można. Ja nie... Wyszedł, patrz! Asasyna respi! Z respi chyba. Z respi? Zrespił chyba, albo wyszedł. Ale nie, chyba, czekaj, może na czacie pisze. Tak, jest. Find the radio, jest, chyba tak. Chyba, o kurczę. Dobra, idę się z nim pobawić też znów. Gdzie on chodzi? On jest w tamtym miejscu.
O, jest tutaj! Czy nie? Gdzie on łazi? Panie klaunie? Co, bo ten clown? O nie! Nie, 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 nie gadajcie, nie gadajcie, że on mnie... Ta, on nie wie, gdzie ja jestem. To dzban w ogóle, nie no, ten clown to jest najgłupszy clown, naprawdę. Dobra, gdzie on jest? Dobra, wiem, czyli nie wiem w sumie jednak. A tu chodzi, no mówię, to jest bez sensu trochę, no niby trochę też pomaga, się chcesz pobawić z tym klaunem, no ale trochę też utrudnia, że go można spejtektować. No to jest trochę moim zdaniem... <laughs> Ej, klaunie! Ej, patrzcie, ale mu zrobię movement. Patrzcie to. No klaunie, ty ślepoto jeden! Tu! Nie widzisz mnie, dzbanie głupi? Ja nie mogę. To jest... Ej, klauni. Klaunie tutaj. Gdzie on jest? Spadam! O! Jest! Zobaczył mnie, że wchodzę! No nie! Jest! Patrzcie, ale dostaję oro, nie? Ała! Nie! Zabił mnie! A tak blisko było! Ajajaj. Dobra, widzowie, mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał, widzowie. Trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. No i narka.